I witam was, Repus, to jest kolejny odcinek z Europa Universalis cztery, jest House Repus i została nam jedna prowincja do... Kurwo jebana. Musiałaś wbić do Jordan. No to co, to lecimy chyba i czekam po prostu na rozwiązanie spraw. W międzyczasie jak puszczę tą piątkę i mam nadzieję, że nikt mnie do wojny nie, nie wezwie. O, estate'y, czekajcie, jeszcze zobaczę. Okej, H P net stracone, H P net stracone. A, okej, pamiętam. E, puścimy tą piątkę i e, przejdziemy do waszych komentarzy, ładnie łapki, ładnie wyświetlenia, co tu jest, przejście, kurwa, takimi rzeczami mi głowy nie zajmujcie. Ja masz D L C-ków i tak dalej. Mam wszystkie tam ważne, czyli Eldorado, e, czyli że tam Eldorado, kurwa, który ma teraz? A wy, że moje reality. Nie mogę wam tutaj, nie, nie mogę. Eldorado, Wealth of Nation, takie tam, te najnowsze, te Conquest of Paradise, wszystkie, które coś wprowadzają ważnego, one są z reguły droższe, czasami dziesięć euro kosztuje, nie wiem ile Respublika kosztuje, gdyż ona jest chyba najtańsza, gdyż to najmniejsze D L C. Ale pewnie też droższe jest. E, Okej. A Siege Ability się przyda. E, więc tak. Repus, odrzuciłem twoją mediację, pamiętam o, pamiętam o moim zdaniem pozewie. Spotkamy się w sądzie. Najpierw dobrze napisz, to wtedy dopiero postaram się o mediację oraz o pozwy w sądzie. E, a, a na razie nie ma o czym rozmawiać. Tylko nie poniedziałek, a miasto tydzień. To niech będzie tutaj, w Rain House'ie. O chuj, zrobię screena. Tylko nie. Nie wiem, czy tyle liter starczy. starczy. Niech będzie, na litera brakuje. Tydzień, proszę bardzo. Jednej litery zabrakło niestety. Cóż, musimy sobie trochę przegrać. To jeszcze z rok tak poczekam, jak nie to wbije się w Jordanię, później wbije się po prostu w San, może nawet w jednej wojnie, bo macie jakichś dobrych sojuszników, House Hadryng, co zapewne jest jakimiś pierdółkami, które się toleruje. Może niekoniecznie pierdółkami. Ale toleruję, na razie toleruję. Oj, to jest zajebista rzecz dla właśnie dla statków. To, ta, ta technologia, co zaraz wejdzie. Dobra, nie. Jordania jest podbijana, to się będę pierdzielić z Jordanią. Chodźcie tutaj. Hausy Wancy jakieś się no, niestety dołączają do wojny. Z tego co zauważyłem, ile oni mają wojsk, to chyba cała, cała ich armia, z tego co zgaduję.
Tego mogę wszystko na House of Wanców przesłać. No, cała armia jest ogólnie dosyć duża. A nie, mają trochę wojska, ale to nie jest ich wojsko już. To jest wojsko House'u Wanców. To spierdzielę do Blackhaven po prostu. I chyba bez efektu akurat skoczyło, no to super. Okej, House'u Wanców trzeba szybko wykończyć, ale oni się dołączyli. To jest zarąbiście. Hmm, e, trzeba szybko zakończyć tutaj w ich kraju. Już tutaj mi pomagają. Z podbijaniem, oblężeniem, obleganiem. Dostaję tysiąc dukatów i klergów. Super. Perfekcyjnie. A i to jest możliwe, mam przynajmniej takie nadzieję, taką nadzieję, że to jest ostatni odcinek z e, tej serii. E, później idzie przerwa właśnie od serii. I ogólnie przerwę świąteczną postanowiłem zrobić, e, że nie będę tam nic nagrywać w ogóle podczas świąt, po, będę po prostu żyć i żreć. Żreć tyle jajek, ile, ile dam radę. E, tam to moje wojsko. <gasps> O nie, oni uciekają. Do góry? Nie, kurwa. Płaska ziemia. Come back, come back. Chcę mieć jakieś forty tutaj, to zaraz z tych house'ów wanców wykończę. O cię panie. No przecież to są forty, wy nie powinniście między nimi chodzić, do baranowiców się chować, nie będą mi po kraju łazić, palanty. Okej, kwarantanna oczywiście, tu lecimy. I teraz but, żeby z buta tutaj dotrzeć. O, wsparcie jakieś przyszło. Dzięki niemu chyba to wygramy, tak wygraliśmy. Ale to mam, niestety miałem przewagę konnicy, co to zaowocowało większymi stratami. pięć procent. No i to oczywiście nie należy już do nich. Mógłbym bardzo dobrze teraz walnąć White Peace'a.
Idę na północ. Dobra, idę na ten fort. To jest ski... Ski Rich. Aż zdobędę Ski Rich, zobaczycie. Mogę te awansu wywalić z wojny? Jeszcze nie. No, Aleksander, to niech to będzie Repus. Chociaż Aleksander ma mało wojsko. Ale mnie powinni tutaj w górach zaatakować, to... Znaczy, no, zaatakują mnie w górach, to wygram. O, biedna dwójka, ta, która wyparowała. Dobra, House Ewansy, macie... Mam nadzieję, że... Kurde, nie, nie dzięki, żadne update'y. Dobra, widzę, że większa wojna się szyk... Znaczy trwa. Tego morale armii trzeba zwiększyć. Teraz można coś próbować. Ocie, panie, ile się tutaj zebrało tego wojska? siedemdziesiąt tysięcy w tym miejscu. Wancy, kończcie to. Ale nie, że ja, nie wiem, warrepsy? Nawet oferta nie macie, no to o czym my tutaj gadamy? Tam nie mogę pomóc, to tutaj pomogę chociaż. A tu ich zestakwajpuję na przykład, a tu też ich zestakwajpuję prawdopodobnie. Chociaż ich pobiję. San, e tam. San jakiś. Wsparcia przychodzą. Okej, flota z mojego... Z mojej kolonii e, przybyła i, ofero- i dała mi hajs. Mój należycie zdobyty. Wypracowany ciężko. Teraz się przyda to, dzięki czemu będę miał lepszą walkę w polu. Administrative Efficiency. Tam efficiency. I wie jak. Żeby się to na północ wysłać. Tam czterdzieści siedem tysięcy. Będę miał wojnę z którymś z nich, to po prostu przejdę sobie do San. Chociaż San teraz przegrywa wojnę. Możliwe, że odda jeszcze tą prowincję Jordanii.
Ładny szok. Wance, tyle razy was już pobiłem w tej wojnie. O. Świetnie, koniec wojny z Wancami, to znaczy zwycięstwo już. Tak, wipe. O, po co mi but? Tylko punkty te marnuję. Pamiętaj, stack wipe'y pojedynczych armii lecą. A to jest rywal w ogóle, myślałem, że to sojusznik. A tu jest sojusznik, tu jest rywal. War repsy i pieniążki takie. Bo nawet bez tych war repsów i pieniążków. Czy tu macie jakieś forty? A mój wasal z wami sięga. Dobra, nie, nie mam dziesięć procent. To, to, czyli z nimi nie mam dziesięć procent, ale z nimi to mam. War repsy? Nie, jeszcze jeden procent jest potrzebny, a tu odbijają. Już nie odbijają. Minus sto procent. Ciekawe, jeszcze nigdy takiego minusowego chyba nie widziałem. Okej, teraz war repsy powinny się zgodzić, tak. Ja mam połączenie z wasalem. No zaraz to oddam tę prowincję pewnie. Okej, a z wami chyba, że ta wysepka należy do tej areny, ale nie należy do tej areny. Dlatego oddam tą prowincję Mózgudowi. Wy pójdziecie tam. Daj tą prowincję, to też oddam Mózgudowi. Hajsy, war reparacje.
Teraz tam był chyba Give a Core do Musgut. Grand Province. Tak, i jeszcze Musgut. Grand Province, tak. I nie ma co już tego lora tutaj nawracać na wiarę siedmiu, tam five of seven, wiarę siedmiu. Z tego otóż powodu po prostu, że oni tak się nawrócą z powrotem. Szybka jakaś armia tam leć. To miejsce. Oni spokojnie powinni wystarczyć. Declare War, Redford, jak chcesz to dołączaj. Idziemy na Sun. Sun jest sam tutaj w tej wojnie, <laughs> hehe, ale mi to wyszło. Good, pięćdziesiąt punktów administracyjnych. Zawsze na propsie, że już pod koniec to takie pół biedy. Broad Arc. Nie, bro... Broad Arc. Tu, bo co, bo nawracam, tak? Bo nie ma lora zabawy w herezję. Merkantylizm. Tracę dużo hajsu, już na armię ponad stówę, ale... Ale nie będę się oszczędzać. Jak to już jest koniec, mam ponad tysiąc hajsu. pięćdziesiąt sześć procent, dawaj, kończcie to już, chcę skończyć serię. Niestety komentarze, łapki pospadały. Na początku było pięknie, ładnie, ale później się zrąbało. Okej. House Rushmore. Czemu House Rushmore nie mamy sojuszu w ogóle? I have no fucking idea. Ale mogę zmienić swoje państwo na Stormlandy i dostanę nowe tutaj tradycje i ambicje. Moje obecne tradycje i ambicje wyglądają tak. Czy się zmienią? No wiadomo, Infantry Compatibility, które sobie dałem na koniec.
Kingdom of Stormlands. No i się nie zmieniło, co jest dobre akurat. Nawet nieźle wygląda, muszę przyznać. Chociaż ten New Kingdom Rep of the Stormlands będzie niebieskie zawsze. Ale w tym momencie, ale to, sobie, ale to jest piękne. Jak to pięknie wygląda, muszę przyznać. Jak cały czas było tak jasno niebiesko, teraz jest inaczej. Nadal mogę zrobić na przykład to drugiej Kingdom of the Ice and Rivers. Tak, mogę zrobić, ale to już może... Może, bo na, na osiemdziesiąt procent w tym momencie kończę tą serię, do zobaczenia już w kolejnej serii interaktywnej, już po świętach może, albo po D L C-ku, zobaczymy, jak będzie tam data D L C-ka i tak dalej, a może te Kingdom Ice i tak dalej sam zdobędę, chociaż raczej nie, takie, na serio dwadzieścia procent tylko szans, że ale w ogóle odpalę tą grę. Więc do zobaczenia, miło było, dzięki za łapki, za komentarze, pa.